Nie znajdziesz.
Za... <laughs> Tak, będziemy kończyć ten poradnik. Wpadajcie do nas na kanał, zostawcie subskrypcję. Oczywiście, jeżeli wam się film podobał, możecie zostawić łapeczkę w górę. Napisać w komentarzu, czy wam pomogliśmy, czy nie. Oczywiście dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Na razie. Ten się nigdy nie żegnał u mnie.
Na razie.
Cham jeden.
Nigdzie w Haranie nie trafi się.
Ej, pożegnałem się, powiedziałem na razie.
Nie, nie powiedziałeś.
Powiedziałem.
Nie, u mnie nie było nic. Ja nic nie słyszałem kompletnie, nawet na Discordzie, ni hu hu.
Jak to nie było?
No nie było, no mówię ci, nie było.
A mam ci pokazał swoje nagranie?
Tak, poproszę.
Dobra. To ci wytnę i wstawię na nim publiczny. Zobaczysz.
Dobra.
Chyba że tego nie było słychać, ale chciałem powiedzieć, zanim...
Lepszego szpejowniczy nie znajdziesz.
<laughs> Chciałem powiedzieć, że się nie pożegnał, a yy, ty tak powiedziałeś, czy coś takiego?
Mhm, tak, tak, tak.
E, chciałem, yy, właśnie chciałem powiedzieć, a ty się wtrąciłeś za szybko.
Mhm, tak.
Dobra, to ja się u ciebie pożegnam. Dobra. Jest cicho.
Żegnaj się.